A ten Prince? To jest nowe. Ja tego chyba nie otwierał. Pokaż. dwieście czterdzieści mi za... Najgorszy mi wypadł co mógł! Witam wszystkich, witam graczy. Z tej strony Matełko, a może już fit Matełko. Zobaczysz na twarzy chudszy, co? Chodzę na siłownię, rowerem jeżdżę. Zrzucam wagę, jestem na redukcji. Już jestem po ośmiu treningach chyba? ośmiu albo dziewięciu, trzeci tydzień, kończymy. Także spoczko, słuchajcie. No i dzisiaj, yy, co dzisiaj? Dzisiaj Hellcase. Dwa tygodnie do ostatniego odcinka. Mieliśmy troszeczkę aktywność podnieść, ale i tak z tą siłownią, ze wszystkim jeszcze się trochę przeprogramowywuję. No i cóż, dwa tygodnie temu był ostatni odcinek, dziesięć tysięcy łapek, yy, pięć skinów rozdajemy, zaraz rozlosuję. W tym również to samo, przypominam o zostawianiu łapek w górę, troszkę ostatnio tak gorzej z tymi wyświetlaniami, patrząc na, i tak jest spoko, ale patrząc na tam te ostatnie miesiące, to był sztos w ogóle. Więc pamiętajcie, żeby te łapki zostawiać, subskrybencje i, i komentarze tam w komentarzach te trade linki. No bo co dwa tysiące łapek będzie też, będziemy skin rozdawać, no i też nawet jak ktoś skina nie chce, to będę wdzięczny, bo to zawsze buduje w jakimś stopniu ten zasięg filmu. Słuchajcie, jest ostatni film, dziesięć tysięcy wyświetleń, YouTube Comment Picker, pierwsza osoba, Buddy. To jest lista, zaraz skiny wyślę. I teraz jeszcze jedna ważna kwestia. Yy, Hellcase. Zmienił się kod do bonusu, czyli kod do piętnastu procent więcej przy doładowaniu. Wcześniej było knut piętnaście, pago piętnaście. Teraz jest pago bonus. Tu się wyświetli może pago bonus. To primo. Jeśli się chodzi o kody na e, darmowe środki, to wciąż jest to pago i knut. E, także jak ktoś jeszcze nie wykorzystał, to zachęcam. No i, e, no i teraz e, z tym pago bonus możemy działać w kwestiach piętnastu procent więcej przy doładowaniu. Jakby ktoś chciał sobie pograć, pobawić się. My dzisiaj sobie zakręcimy, pomielimy. E, nie wiem, co wyciągnę, ale coś bym wyciągnął fajnego. Szczerze mówiąc, tu widziałem ten double boost. Już żeśmy go ostatnio otwierali, ale jest polska skrzynka w ogóle. <laughs> Otwórzmy sobie ją tak, bo jakby Polska górą, więc trzeba polskie skrzynie otwierać. <laughs> Da dwadzieścia jeden, aśmy otworzyli dwadzieścia pięć, ale to no musi dać zaraz profit, tak. Jak nie da, to ja nie wiem. No. Na lekkim minusie, dobra. Słuchajcie, bo my tu musimy uderzyć w grubsze skrzynki. Pokaż mi tego double boosta, który jest na przecenie.
To mi się podoba już. To mi się podoba taki profit. Nieduży, ale... A pokaż dalej, co by dało. A u was jak? Wszystko dobrze? Słuchajcie. Nie, no to ja to wjeżdżam w upgrader, no nie. Ten odcinek nagrywam w czwartek. Pojawi się prawdopodobnie w piątek, jeśli montażysta nie spierdoli czegoś jak zawsze. Dobra, nie, nie wchodzę na ten upgrade. I być może w piątek lub sobotę nagram kolejny Hellcase. Ta. I w niedzielę, albo nawet sobotę, ale raczej w niedzielę pojawi się kolejny odcinek, także zostawiajcie łapy w górę. Nie no, spróbuję jeszcze tego double boosta. Mam ochotę tak na grubo polecieć znowu z jakąś skrzynką. Ostatnio na... O, profit. Ale tam, po co ja to upgrade'owałem? Był minus, ale mogłem to zostawić już. Ostatnio, słuchajcie, kostka na bogatości była wyciągnięta. Ty no daj tutaj profit cały czas w sumie. Nie, no nie mogę tego tak zostawić. Co? Nie! Wiedziałem, że spierdolę! Przepraszam, poniosło mnie. Bo te środki trochę bolą. Po co ja tego mogłem to sprzedawać? Spokojnie, spokojnie. Nic się nie stało, nic się nie stało. A Dream? Jakby takie dwa dreamki. Tam profit porobiliśmy, teraz przegraliśmy, jest spoko. Tu jest minus. Blaze. O, odkulimy się. A dawaj dwie znowu. Ładna ta wupka. Chyba mam taką, albo nie? Profit, to mi się podoba, to mi się podoba. Robimy profit, a zaraz na grubo atakujemy to droższe. Trzeba coś wyciągnąć fajnego. Nie. Ja cię sunę. Co dało, to zabrało. Bęc! Esa. Jest profit. Dawaj jeszcze raz. Teraz pewnie, to szczerze, mogłem już iść inne, gdzie indziej. Że nie da. I znowu te petki, patrz! No mówiłem, że nie da teraz. Ja! Co ja robię? Ja mówię... Nie, dobra, to teraz powinno dać. Jak tam nie dało, dało, nie dało, dało, nie dało.
To teraz powinno nie dać. To teraz powinienem już nie otwierać i iść indziej. Ale to ja robię takie naukowe tutaj testy. Na delikatnym plusie. To teraz nie da, co? Dawaj jeszcze raz. <laughs> No nie dało, no. No bo jestem debil, no po co ja to otwieram dla testów? To teraz musi dać. No dało. Dobra, to może już starczy, co? Pójdę gdzieś indziej. <laughs> O, Shiny Nice? Pokaż. sto siedemdziesiąt dziewięć, profit. sto trzydzieści jeden? Nie profit. dziewięćdziesiąt dwa nie profit! Nie, idę. Nie, nie, dobra, dobra, idę na grubo. sto pięćdziesiąt dwa lekki profit. Dobra, idę na grubko. A ten Prince? To jest nowe. Ja tego chyba nie otwierał. Pokaż. Pokaż, Prince. Co tu masz? Chyba se kurwa jaja robisz. dwieście czterdzieści mi za... Najgorszy mi wypadł co mógł! Nie, no nie, no nie. Dobra, dawaj jeszcze raz. Ta skrzynka mi się... Co jest z nią nie tak? Dwa najgorsze skiny mi już wypadły. Uuu. Oddało. Jakby tak dwie za pięćset? To jakby się to skończyło? No na plus trzydzieści dolarów dwadzieścia dziewięć jakieś, a jakbym jeszcze raz tak zrobił. Boję się, nie, nie lubię takich skrzynek, gdzie to są dwa, kilka, są drogie i kilka tanich, bo te tanie wrzuca. Mhm. Na razie profit lekutki, ale kurde, boję się tej skrzynki, że zaraz mnie porobi. Tu są jakieś drogie te Prince, Dragonor, Serpent, ale to właśnie mnie porobiło, nie? Minus dwieście. No teraz może da coś? Minus znowu. Nie, no próbuję ostatni raz chyba, to nie ma sensu jej.
Ja pierdola. Co ja robię? Well, dwieście dolarów, ile to kosztuje? Nie no, ten Prince... Dawaj, daj Prince, proszę cię. Tyle wydałam na ciebie, już na minusie jestem takim, że... Uuu. Dało. Oddało? Czy nie oddało? cztery, czternaście, trzy. No na lekkim minusie chyba jestem jeszcze. Nie wiem, czy... Rękawicami ładnymi nie pogardziłbym. sto sześćdziesiąt. Ty, a jakbym zrobił taki myk? Nie, nie, nie. Bez przesady. Co? trzysta dolarów rękawice? Profit zrobiony, profit, ewidentny profit. Troszkę na minusie, dobra, jeszcze raz dawaj. Musimy sobie zrobić stream wkrótce z Szymanem. Z mnożenia. Może Szyman coś pomoże pomnożyć. Dobra, dawaj, teraz daj! Teraz da! Nie, nie jesteśmy na zero chyba, bo tam jeszcze mam w ekwipunku nóż. Nie, taki przeleciały kozaki, kurde! Dawaj jeszcze. Wkurzę się zaraz. I atakuję na grubo. Patrz, te chcę, te chcę, te chcę, te chcę, te chcę, cały czas minus, cały czas minus. No nie daję, cały czas stówkę jestem w plecy. Jolo. Ale fart. Ile miałem? Pięć? Kurde, to było na minusie i tak. Nie, idę stąd. Nie, co ja robię? Czemu ja tak otwieram? trzysta czterdzieści, na minusie, na minusie, na minusie, cały czas na minusie, kurka wuda!
No, coś to dało. Nie, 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 nie podoba mi się. Nie podoba mi się Diamond. Daj Fukalong, pokaż coś ciekawego. No dwieście siedemdziesiąt dolarów? No co to kurde jest? Zaraz kroka będę na minusie, co się dzieje? Gra... Nie, widzicie, nie można emocjom dać się. trzysta? Bo ja się denerwuję. Uuu, czterysta trzydzieści. No ale i tak jesteśmy w pyrkę trochę. Jakiś Howl Dragon, coś musi takiego wejść. czterysta czterdzieści. Coś daje, coś daje. Meduza. Minus. Meduza. Minus. Meduza. Fate. Nie ma tragedii takiej, nie ma tragedii, ale... Pokaż tą. O kurde, ale to jest noży różnych. czterysta pięćdziesiąt. Na zero. Ale się zakręciłem w to z tego. Otwieranie. pięćset dolarów Butterfly Knife? Minimal Matko z córką. Tu osiemnasta dochodzi, trzeba streamek odpalać. Mm. czterysta trzydzieści. No mogłoby coś dać, już dużo otwieram. Damaskus trzysta, no. Dawaj za dziewięćset. Co jest? Na minusie jestem. A co ja tu mam? Mam tego za pięćset. Uuu, a to jest ten parakord, co ze Snaxem żeśmy na streamie wydropili. A to jest takie coś na stronie?
Ty, to ja to odpalam. Odpalam i zawijam kopara. Jak... Ty, to jest piękny ten paracord. Minimal Wear, Crimson Web, czerwony. Ja lubię. Biorę go. <laughs> Jego biorę. Troszkę na minusie, nie dużo chyba na minusie patrząc na stan teraz. Ale trochę przyświrowaliśmy Pawiksa. Trochę poświrowałem za bardzo chyba. <laughs> Dobrze, że nie popłynąłem za bardzo. Biorę tego parakorda dla was skin standardowo. Teraz wysyłam droższy skin, e, więc co dwa tysiące łapek w górę skin dla was. Więc możecie wklejać sobie te tradingi w komentarzach. Ja słuchajcie, dziękuję wszystkim e, za uwagę. Pamiętajcie o tych kodach, e, gdyż ponieważ z kodem KNUT i z kodem PAGO macie y, darmowe środki do wykorzystania na stronie, na jakąś skrzyneczkę, na jakiś pojedynek. A z kodem PAGO bonus macie teraz piętnaście procent więcej przy doładowaniu, jeśli ktoś chciałby się pobawić, yy, zagrać. Yy, dobrze, ten nóż, że się udało <laughs> znalazłem w tym inwentory po tych, te, ten nóż z pojedynku, z gierki ze Snaxem, z grania z... Ten nóż z grania ze Snaxem na streamie. On akurat mi się podobał w sumie dość mocno. Pamiętajcie o subskrybencji, dzwoneczku. Dziękuję wszystkim, że byliście. Dziękuję za oglądanie. Czas spędzony wspólnie. Tak się prezentuje. Hmm. <laughs> No ładne, ale szału nie ma. Na stronie lepiej wyglądał chyba. A! W C S będzie lepiej. <laughs> Miłego dnia i do zobaczenia. Do, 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 do kiedyś.